Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile godzin swojego życia zmarnowałeś, próbując zrozumieć, czego one chcą? Ile nocy spędziłeś bezsennie, odtwarzając rozmowy, analizując wiadomości, próbując rozszyfrować sygnały, które wydawały się tajnymi kodami? Dziś ujawnię ci, dlaczego to obsesyjne dążenie do rozszyfrowania kobiet jest najniebezpieczniejszą pułapką dla twojej męskości i dlaczego Carl Jung, geniusz psychologii głębi, uważał to za prostą drogę do psychologicznej autodestrukcji. Zwróć uwagę na to, co teraz powiem. Płyniesz po ciągle zmieniającym się oceanie ze starą, nieruchomą mapą. Za każdym razem, gdy myślisz, że zrozumiałeś wzorzec, przypływ się zmienia, prądy się odwracają, a ty toniesz jeszcze głębiej we własnym zamieszaniu. Dokładnie to dzieje się, gdy próbujesz zamienić kobiety w równania matematyczne, które można rozwiązać. A co najgorsze, podczas gdy ty błądzisz w tym mentalnym labiryncie, twoje prawdziwe życie mija, twoje marzenia umierają. Twój cel jest duszony. Stajesz się cieniem mężczyzny, którym mógłbyś być. Pozwól, że powiem ci prosto z mostu. Każda minuta, którą spędzasz na próbach rozszyfrowania kobiecego zachowania, to minuta skradziona twojemu osobistemu rozwojowi. To minuta, którą mógłbyś poświęcić na budowanie swojego imperium, doskonalenie swoich umiejętności, wzmacnianie swojego ciała, rozwijanie swojego umysłu. Ale nie, ty tkwisz w nieskończonej pętli analizy i paraliżu. Chcesz wiedzieć, co dzieje się z mężczyznami, którzy tak żyją? Stają się reaktywni, niepewni, słabi. Całkowicie tracą kontakt ze swoją męską esencją. Stają się marionetkami tańczącymi do muzyki, którą one grają. A co najtragiczniejsze? One wcale tego nie chcą. Żadna wartościowa kobieta nie chce mężczyzny, który próbuje ją rozszyfrować, jakby była problemem z fizyki kwantowej. Jung wiedział o tym prawie sto lat temu. Ostrzegał przed czymś, co nazywał projekcją animy. Zasadniczo, kiedy masz obsesję na punkcie zrozumienia kobiet, tak naprawdę nie próbujesz ich zrozumieć. Projektujesz na nie swoje własne niepewności, lęki i fantazje. To jak patrzenie w zniekształcone lustro i myślenie, że widzisz rzeczywistość. Teraz pokażę ci ultrarzadkie sygnały, które wskazują, że wpadłeś w tę niebezpieczną pułapkę. I co ważniejsze, dam ci mapę, jak się z niej wydostać, zanim będzie za późno. Sygnał numer jeden. Analizujesz wiadomości, jakby były dokumentami F B I. Ona odpowiada po dwóch godzinach, a ty już stworzyłeś piętnaście różnych teorii dlaczego. Może jest z kimś innym. Może straciła zainteresowanie. Może cię testuje. Przestań, stary. Po prostu przestań. Stałeś się amatorem detektywem ścigającym duchy, które sam stworzyłeś. Każda taka analiza to cios w twoją pewność siebie. Dosłownie programujesz swój mózg na niepewność. Wiesz, co robi wartościowy mężczyzna, gdy ona długo nie odpowiada? Nic. On żyje dalej. Ma ważniejsze rzeczy do zrobienia. Projekty do ukończenia, Cele do osiągnięcia. Nie ma czasu na rozszyfrowywanie emocjonalnych hieroglifów. I ironicznie, to właśnie ta postawa je przyciąga. Pewność siebie mężczyzny, który nie potrzebuje ciągłej walidacji. Czy to ma dla ciebie sens? Sygnał numer dwa. Kompulsywnie konsumujesz treści na temat jak zrozumieć kobiety. Filmy, książki, podcasty, kursy. Stałeś się akademikiem kobiecego zachowania. Ale odpowiedz mi na jedno pytanie. Czy cała ta teoretyczna wiedza przyniosła ci spokój? Czy przyniosła ci lepsze relacje? Czy tylko stałeś się bardziej zagubiony, bardziej niespokojny, bardziej stracony? Pozwól, że zdradzę ci sekret, który niewielu stosuje. Im bardziej próbujesz zrozumieć kobiety jako kategorię, tym mniej rozumiesz prawdziwe kobiety w swoim życiu. Każda jest wyjątkowa. Każda ma swoją historię, swoje traumy, swoje marzenia. Kiedy próbujesz stosować ogólne formuły, zabijasz możliwość autentycznego połączenia. Jung nazywał to inflacją ego. Myślisz, że wiesz więcej niż faktycznie wiesz, a ta nieświadoma arogancja odpycha dokładnie tych, których chcesz przyciągnąć. Czujesz różnicę? Sygnał numer trzy. Straciłeś kontakt z własnymi pragnieniami i celami. Kiedy ostatnio zastanawiałeś się, czego ty chcesz od życia? Nie tego, co je zaimponuje, nie tego, co je przyciągnie, czego ty naprawdę pragniesz. Twoje marzenia zostały porwane przez potrzebę kobiecej aprobaty. Stałeś się emocjonalnym kameleonem, zmieniającym kolor w zależności od otoczenia. To jest zbyt niebezpieczne. Mężczyzna bez własnego celu jest jak statek bez steru. Płynie tam, gdzie wieje wiatr. I uwierz mi, one to czują. Czują, kiedy odgrywasz rolę, zamiast być autentycznym. Mają wewnętrzny radar, który jest niezawodny. Zauważasz tu wzorzec? Sygnał numer cztery. Twoje relacje są powierzchowne i manipulacyjne. Nie rozmawiasz, ty kalkulujesz. Każde słowo jest mierzone, każdy gest jest strategiczny. Stałeś się emocjonalnym szachistą, zawsze myślącym trzy ruchy naprzód. Ale relacje to nie gry strategiczne, to tańce. A nie możesz naprawdę tańczyć, gdy liczysz kroki. Prawda, której prawie nikt nie dostrzega? Kobiety chcą być widziane, nie rozszyfrowywane. Chcą być kochane, nie analizowane. Kiedy próbujesz je rozszyfrować, zamieniasz je w obiekty. A nikt nie chce być obiektem, bez względu na to, jak wartościowym. Jung miał na ten temat potężne zdanie. Mówił, że największym błędem jest próba posiadania tajemnicy, zamiast ją szanować. Kobiecość jest tajemnicą. Zawsze była i zawsze będzie. I to jest w porządku. Właściwie to jest piękne. Czy to ma teraz sens? Sygnał numer pięć. Czujesz narastającą złość i ciągłą frustrację, ponieważ bez względu na to, ile studiujesz, analizujesz, próbujesz zrozumieć, one nadal są nieprzewidywalne. I to cię wścieka. Czujesz, że jesteś oszukiwany, że one celowo coś ukrywają. Ale tak nie jest. One po prostu są. Ta złość jest niebezpieczna, Pochodzi z bezsilności, z nieświadomego poczucia, że walczysz w bitwie, której nie da się wygrać. To jak złość na morze za to, że ma fale. Morze cię nie wyzywa, ono po prostu jest morzem. Teraz nadchodzi najważniejsza część. Jak wydostać się z tej pułapki, zanim zniszczy twoją męską esencję? Dam ci schemat, który nazywam cyklem autentycznej męskości. Jest prosty, ale niewielu mężczyzn ma odwagę go zastosować. Pierwszy krok. Rozpoznaj cień. Spójrz w głąb siebie, stary. Czego naprawdę szukasz, próbując rozszyfrować kobiety? Bezpieczeństwa? Kontroli? Walidacji? Zazwyczaj jest to coś, czego ci brakuje. Jung nazywał to pracą z cieniem. To bolesne, ale konieczne. Musisz zrozumieć, że twoja obsesja nie dotyczy ich, dotyczy ciebie, twoich lęków przed odrzuceniem, porzuceniem, nieadekwatnością. Kiedy projektujesz to na nie, nigdy nie znajdziesz spokoju, ponieważ próbujesz rozwiązać wewnętrzny problem za pomocą zewnętrznego rozwiązania. Zwróć na to uwagę. Za każdym razem, gdy poczujesz tę przymus analizowania, rozszyfrowywania, rozumienia, zatrzymaj się, oddychaj. Zapytaj siebie, co ja teraz czuję? Strach? Niepewność? Najpierw zajmij się tym. Widzisz zmianę? Drugi krok. Wzmocnij centrum. Twój cel musi być większy niż jakikolwiek związek, większy niż jakakolwiek kobieta. To nie jest egoizm, to jest integralność. Mężczyzna bez celu jest jak dom bez fundamentów. Każdy podmuch wiatru go przewróci. Odkryj swoją misję. Co przyszedłeś zrobić na tym świecie? Jakie jest twoje dziedzictwo? Co sprawia, że rano zrywasz się z łóżka? Kiedy masz to jasne, kiedy żyjesz tym na co dzień, stajesz się naturalnym magnesem. Wiesz dlaczego? Bo cel jest seksowny, kierunek jest atrakcyjny. Mężczyzna, który wie, dokąd zmierza, nie musi nikogo rozszyfrowywać. Po prostu zaprasza każdego, kto chce, do podróży. Kto przyjdzie, ten przyjdzie. Kto nie przyjdzie, to i tak nie miał przyjść. To takie proste. Trzeci krok. Buduj relacje z integralnością. Przestań grać, przestań manipulować, przestań kalkulować. Bądź prawdziwy. Mów, co myślisz. Wyrażaj, co czujesz. Ustal swoje granice. Szanuj swoje wartości. To jest dziś ultra rzadkie. Większość mężczyzn żyje w strachu. Strachu przed niezadowoleniem. Strachu przed utratą. Strachu przed samotnością. I ten strach zamienia ich w miernych aktorów w sztuce, której nikt nie chce oglądać. Kiedy budujesz relacje z integralnością, dzieje się coś magicznego. Przyciągasz właściwych ludzi i odpychasz niewłaściwych. Naturalnie, bez wysiłku. To jak automatyczny filtr. Kobiety, które zostaną w twoim życiu, będą tam, bo lubią ciebie. Nie występ, który odgrywałeś. Rozumiesz, jaką wolność to daje? Teraz wiem, co myślisz. Ale jeśli nie będę próbował ich zrozumieć, jak odniosę sukces w związkach? Pozwól, że powiem ci coś, o czym niewielu mężczyzn wie.
Sukces w związkach nie pochodzi z rozszyfrowywania drugiej osoby. Pochodzi z bycia kimś, z kim warto być w związku. Pomyśl ze mną. Wolisz być z kimś, kto cię cały czas analizuje, czy z kimś, kto cię akceptuje? Kto cię widzi, kto cię szanuje jako wyjątkową i tajemniczą jednostkę? Dla nich jest tak samo. Jung ostrzegał przed czymś jeszcze głębszym. Powiedział, że kiedy próbujemy kontrolować kobiecość, zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie, walczymy z samym życiem. Ponieważ kobiecość reprezentuje twórczy chaos, intuicję, tajemnicę istnienia. Próba jej rozszyfrowania to próba zabicia jej magii. A kiedy zabijesz magię, co pozostaje? Martwe związki, suche, mechaniczne. Dwie osoby odgrywające role, podążające za scenariuszami, ale nigdy naprawdę się nie spotykające. Dlatego tak wiele małżeństw dzisiaj to groby żywych ludzi. Prawdziwa atrakcja dzieje się w tajemnicy, w napięciu niewiedzy, w zaskoczeniu, w ciągłym odkrywaniu. Kiedy myślisz, że kogoś rozszyfrowałeś, gra się kończy. Atrakcja umiera. Pożądanie wyparowuje. Teraz słuchaj bardzo uważnie. Istnieje zasada, którą nazywam pięćdziesiąt trzydzieści dwadzieścia męskiej obecności. pięćdziesiąt procent twojego czasu i energii idzie na twój cel, trzydzieści procent na twój osobisty rozwój, dwadzieścia procent na relacje. Kiedy odwracasz te proporcje, kiedy relacje pochłaniają większość twojej energii, tracisz swoją esencję. A one to czują. Czują, kiedy zaniedbujesz swoją misję z ich powodu. I to nie jest atrakcyjne. To jest dławiące. Żadna wartościowa kobieta nie chce dźwigać ciężaru bycia celem życia mężczyzny. Czy to ma dla ciebie sens? Pozwól, że opowiem ci o momencie, który zmienił moją perspektywę. Siedziałem w kawiarni, obserwując parę. Mężczyzna wyraźnie próbował zaimponować. Mówił bez przerwy, gestykulował, próbował być zabawny. Kobieta uśmiechała się uprzejmie, ale jej oczy były puste. Po drugiej stronie widziałem inną parę. Mężczyzna był spokojny, obecny, pewny siebie. Mówił niewiele, ale kiedy mówił, ona pochylała się, żeby słuchać. Różnica? Pierwszy występował, drugi po prostu był. Badania pokazują, że autentyczna obecność aktywuje obszary mózgu związane z zaufaniem i połączeniem. Kiedy jesteś naprawdę obecny, bez ukrytych zamiarów, bez potrzeby imponowania czy rozszyfrowywania, tworzysz przestrzeń, w której może rozkwitnąć prawdziwa intymność. Ale to wymaga odwagi. Odwagi, by być widzianym. Odwagi, by być wrażliwym. Odwagi, by nie mieć wszystkich odpowiedzi. Odwagi, by objąć tajemnicę, zamiast próbować ją rozwiązać.
Jung nazywał to indywiduacją, procesem stawania się tym, kim naprawdę jesteś, zamiast tym, kim myślisz, że powinieneś być. I ten proces nie dzieje się poprzez studiowanie kobiet. Dzieje się poprzez studiowanie siebie. Teraz nadchodzi paradoks. Im mniej próbujesz zrozumieć kobiety jako kategorię, tym bardziej rozumiesz konkretną kobietę przed tobą, ponieważ jesteś obecny, uważny, otwarty, bez uprzedzeń, bez formuł, bez oczekiwań. Widzisz ją, naprawdę ją widzisz. Nie przez pryzmat swoich projekcji, lęków i fantazji, ale taką, jaką jest, wyjątkową, złożoną, tajemniczą, ludzką. A kiedy ona czuje się tak widziana, dzieje się coś magicznego. Otwiera się, ufa, dzieli się. Nie dlatego, że rozszyfrowałeś tajny kod, ale dlatego, że stworzyłeś bezpieczną przestrzeń, w której może być sobą. To jest dziś zbyt rzadkie. Większość mężczyzn jest tak zajęta próbami zaimponowania, zdobycia, rozszyfrowania, że zapomina po prostu być obecnym. A obecność, mój przyjacielu, to najpotężniejszy afrodyzjak, jaki istnieje. Czujesz w tym prawdę? Ale oto prawdziwe niebezpieczeństwo, które zidentyfikował Jung. Kiedy masz obsesję na punkcie rozszyfrowywania kobiet, aktywujesz to, co nazywał opętaniem przez animę. Zasadniczo, twoja wewnętrzna kobieca strona przejmuje kontrolę. Stajesz się emocjonalnie niestabilny, reaktywny, dramatyczny. Tracisz swoją męską stanowczość. To tak, jakbyś stał się tym, co próbujesz zrozumieć. A to jest dewastujące dla męskiej psychiki. Tracisz swoją polaryzację. Stajesz się sfeminizowanym mężczyzną, bez kierunku, bez siły, bez obecności. I ironicznie, to jest dokładnie przeciwieństwo tego, co przyciąga. Polaryzacja jest kluczowa. Męskość i kobiecość to siły uzupełniające się. Kiedy próbujesz być obydwoma, nie jesteś żadnym. Stajesz się amorficzną masą, bez określonej formy, bez magnetyzmu. Zwróć uwagę na to, co teraz powiem. Twoja męskość nie musi rozszyfrowywać kobiecości. Musi z nią tańczyć. To taniec polarności, twórczego napięcia, komplementarności. To nie jest równanie do rozwiązania. To muzyka do tańca. A nie możesz naprawdę tańczyć, gdy liczysz kroki. Teraz praktyczny schemat, jak wydostać się z tej pułapki. Każdego ranka, zanim sięgniesz po telefon, zanim sprawdzisz wiadomości, usiądź w ciszy na dziesięć minut. Połącz się ze swoim centrum, ze swoim celem, ze swoją misją na dany dzień. To tworzy wewnętrzną kotwicę, której żadne zewnętrzne turbulencje nie mogą zachwiać. W ciągu dnia, gdy poczujesz przymus analizowania, rozszyfrowywania, rozumienia, zatrzymaj się. Weź trzy głębokie oddechy. Zapytaj, czy to służy mojemu celowi? Czy to przybliża mnie do moich celów? Jeśli odpowiedź brzmi nie, odpuść, puść, wróć do swojego centrum.
Wieczorem przed snem zapisz trzy rzeczy. Co dziś stworzyłeś? Czego dziś się nauczyłeś? Za co jesteś dziś wdzięczny? To ponownie łączy cię z twoją podróżą, twoim wzrostem, twoim życiem. Nie z życiem, które kręci się wokół rozszyfrowywania innych ludzi. Proste? Tak. Łatwe? Nie. Wymaga dyscypliny, wymaga zaangażowania, wymaga odwagi, by płynąć pod prąd kultury, która mówi ci, że musisz wszystko rozumieć, wszystko kontrolować, wszystko rozszyfrowywać. Ale pozwól, że zdradzę ci ostatni sekret. Najbardziej niesamowite kobiety, te, które naprawdę są tego warte, nie chcą być rozszyfrowywane. Chcą mężczyzny, który ma własne życie, własną tajemnicę, własną głębię. Chcą kogoś do odkrywania, a nie kogoś, kto desperacko próbuje je odkryć. Kiedy przestajesz próbować rozszyfrowywać i zaczynasz po prostu być, stajesz się tym mężczyzną, intrygującym, złożonym, kompletnym w sobie, z warstwami do odkrycia, z głębią do eksploracji. Stajesz się tajemnicą. I uwierz mi, to jest nieskończenie bardziej atrakcyjne niż bycie detektywem. Jung spędził życie na studiowaniu ludzkiej psychiki. I jednym z jego najgłębszych wniosków było to: droga do zrozumienia drugiego człowieka prowadzi przez zrozumienie siebie. Im głębiej wchodzisz w siebie, tym większą masz zdolność do spotkania drugiego człowieka tam, gdzie on jest. Ale większość mężczyzn robi coś przeciwnego. Ucieka od siebie, gubiąc się w drugim. Wykorzystuje obsesję na punkcie rozszyfrowywania kobiet jako wymówkę, by nie stawiać czoła własnym demonom, własnym cieniom, własnym lękom. Łatwiej jest obwiniać je za to, że są skomplikowane, niż przyznać, że to ty jesteś zagubiony. Czy to boli, gdy to słyszysz? Powinno boleć. Prawda zazwyczaj boli, zanim wyzwoli. I prawda jest taka. Dopóki będziesz próbował rozszyfrowywać kobiety, uciekasz od siebie. A mężczyzna, który ucieka od siebie, nigdy nie będzie szanowany, podziwiany, ani prawdziwie kochany. Teraz pomyśl ze mną. Ile lat straciłeś na tym poszukiwaniu? Ile okazji zmarnowałeś? Ile związków sabotowałeś swoją kompulsywną potrzebą zrozumienia, kontrolowania, rozszyfrowywania? Nie jest za późno, żeby się zmienić, ale musi to być teraz, dziś, w tym momencie, ponieważ każdy dzień spędzony w tej pułapce to dzień skradziony z twojego prawdziwego życia, z życia, w którym jesteś bohaterem, a nie detektywem próbującym zrozumieć scenariusz innych. Ostrzeżenie Junga było jasne. Projekcja jest największym wrogiem świadomości. Kiedy projektujesz na innych to, co musisz rozwiązać w sobie, nigdy się nie rozwijasz. Utkniesz w nieskończonej pętli zamieszania i frustracji. A w przypadku kobiet jest to jeszcze bardziej niebezpieczne, ponieważ kobiecość reprezentuje aspekty twojej własnej psychiki, z którymi nie chcesz się zmierzyć. Twoją wrażliwość, twoją intuicję, twoją wrażliwość. Kiedy próbujesz rozszyfrować kobiety, próbujesz rozszyfrować części siebie, które odrzucasz.
Widzisz paradoks? Nigdy ich nie zrozumiesz, ponieważ nie rozumiesz tych części w sobie. A im bardziej uciekasz od siebie, projektując na innych, tym bardziej się gubisz. Rozwiązanie? Integracja. Zaakceptuj, że ty również masz wrażliwą stronę, intuicyjną, emocjonalną. Nie musisz wyrażać tego w ten sam sposób, co one, ale musisz to rozpoznać, zaakceptować, zintegrować. Kiedy to zrobisz, ich tajemnica przestanie być groźna, stanie się komplementarna. Przestaniesz rywalizować i zaczniesz uzupełniać. Przestaniesz rozszyfrowywać i zaczniesz tańczyć. Przestaniesz analizować i zaczniesz doceniać. I to zmienia wszystko. Twoje relacje zyskują głębię. Twoja obecność zyskuje wagę. Twoja męskość zyskuje autentyczność. Stajesz się kimś, z kim warto być, a nie tylko kimś, kto próbuje odkryć, jak być z kimś. Różnica jest brutalna. Pamiętasz ocean, o którym wspomniałem na początku? Nie możesz zmapować oceanu. On ciągle się zmienia. Ale możesz nauczyć się nawigować, możesz rozwinąć intuicję, możesz czytać sygnały, możesz tańczyć z falami zamiast z nimi walczyć. Tak robią mądrzy mężczyźni, szanują tajemnice, honorują nieznane, nawigują zręcznie, ale bez pretensji do kontrolowania morza. A wiesz, co dzieje się ze zręcznymi nawigatorami? Docierają do miejsc, których ci, którzy siedzą na plaży, próbując zrozumieć ocean, nigdy nie poznają. Przeżywają przygody, odkrywają skarby, doświadczają życia w jego pełni. Podczas gdy inni siedzą na piasku ze swoimi bezużytecznymi mapami, próbując rozszyfrować coś, co nie zostało stworzone do rozszyfrowywania. Chcesz zostać na plaży, czy chcesz nawigować? Wybór należy do ciebie, ale musi być dokonany teraz, ponieważ czas nie wraca, okazje mijają, a życie nie czeka, aż skończysz rozszyfrowywać, żeby zacząć się dziać. Jung zmarł w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Do końca życia zachował szacunek dla tajemnicy. Nigdy nie twierdził, że całkowicie rozszyfrował ludzką psychikę, tym bardziej kobiecą. I to właśnie ta pokora, ten szacunek dla nieznanego uczyniły go jednym z największych psychologów w historii. Jeśli on, z całym swoim geniuszem, nie próbował rozszyfrowywać, kim ty jesteś, żeby próbować, zaakceptuj tajemnicę, stary. Objmij nieznane. Skup się na tym, co możesz kontrolować. Swoim rozwoju, swoim celu, swojej integralności. Reszta ułoży się naturalnie. Albo i nie. I to też jest w porządku, ponieważ mężczyzna kompletny w sobie nie potrzebuje gwarancji, nie potrzebuje map, nie musi nic rozszyfrowywać, on po prostu jest.
A to jest potężniejsze niż jakakolwiek wiedza o kobiecym zachowaniu, to jest prawdziwa wolność. Teraz, zanim stąd odejdziesz i wrócisz do swoich starych wzorców, muszę, żebyś coś zrobił. Polub ten film teraz. Zasubskrybuj kanał, aktywuj dzwonek, zrób to teraz, zanim zapomnisz. Bo jeśli nie podejmiesz żadnej akcji teraz, choćby najmniejszej, jutro znowu będziesz na plaży, ze swoją bezużyteczną mapą, próbując rozszyfrować ocean. A ocean nadal będzie oceanem, tajemniczym, potężnym, nierozszyfrowywalnym, dokładnie takim, jakim powinien być.